Hej, z tej strony Marta Kokijaze, witam się z Wami bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy trzynastego marca, więc przychodzę z moimi bratkami, którymi zamierzam dzisiaj obsadzić donice na moim balkonie. Są to takie większe donice, w których już rosną tulipany, żonkile, szafirki. Myślę, że kilka sztuk wsadzę również do donicy, w której rośnie mi bluszcz. One wtedy tak fajnie zadarnią dół tej donicy, a bluszcz sobie pójdzie gdzieś tam górą. Więc taki jest plan. Tutaj na pewno jedną sztukę wsadzę z Wami do takiej małej doniczki terakotowej, która będzie stała osobno na półkach zrobionych z, takiej, z takich starych skrzynek. I tak, ze sobą mam tutaj głównie odmiany drobnokwiatowe, którym jeszcze bliżej jest do fiołków, bo przecież bratki wywodzą się od fiołków. Myślę, że mam tu chyba dwie albo trzy sztuki wielkokwiatowe. No i liczę na to, że już w połowie marca wprowadzę jakieś kolory na swój balkon, wprowadzę wiosnę. Nie mogę się tego doczekać. Póki sadzonki są małe, to różnica między fiołkami wielkokwiatowymi, jak ten tutaj, czy ten tutaj z tyłu, a drobnokwiatowymi, jak ten tutaj, jest niewielka. Myślę, że jak one będą rosnąć, to to wtedy będzie bardziej wyraźniejsze, ale myślę, że co najmniej miesiąc musi minąć, żeby one się dobrze zaadaptowały, żeby wyrosły z nich trochę większe rośliny. Natomiast tutaj ściągnęłam z parapetu siewki bratków właśnie błękitnych, które są chyba tutaj od tygodnia, nieco ponad, pewnie jeden dzień, dwa z hakiem. I one wyglądają następująco. Jak widać, mają tutaj bardzo dużo wilgoci, czują się bardzo dobrze. Nie wysiałam ich dużo, starałam się, żeby odstępy między nimi były jak największe, dlatego widać, że są też dość rzadko. Myślę, że to ułatwi mi potem pikowanie tych maluchów. Więc tak, tego malucha będę wsadzać do tej małej doniczki terakotowej, która a propos jest z drugiej ręki. I tak, tu mam przygotowane podłoże do kwiatów wymieszane z taką ziemią kretową, przytarganą jakiś czas temu, bo przecież zawsze może się przydać. I tak, wyciągam delikatnie tego malucha tutaj, o. O, ładnie. Chciałam trochę usunąć mu tego torfu, rozluźnić nieco jego system korzeniowy, żeby on tutaj chętniej się ukorzeniał w tej nowej glebie. O, tutaj trochę o, tego torfu już myślę, że całkowicie wyjałowionego z wartości odżywczych się pozbędę.
W ten sposób. A Was w międzyczasie już zapraszam na mojego Instagrama kokijarza, na którym będę pokazywać, update'ować, jak, jak wygląda to wszystko finalnie właśnie na moim balkonie, jak to się będzie rozwijać, rosnąć, kwitnąć. Także w razie czego w opisie macie linka przygotowanego. Tutaj już tą bryłę korzeniową mu rozluźniłam, żeby korzonki już swobodnie się rozrastały do nowej, do nowej ziemi, do nowego podłoża. I wsadzam malucha tutaj, dosypuję mu ziemi. O. W świeżym podłożu, w luźniejszej doniczce na pewno będzie mu lepiej, luźniej, przyjemniej, będzie miał miejsce, gdzie się rozrastać. Tutaj już jedna z donic jest obsadzona. Jak widać, żonkile przygotowują się już do kwitnienia. Tutaj widać pączek kwiatowy, ale to nie jest jedyny. Dwie sztuki drobnokwiatowe tutaj wsadziłam, jeśli chodzi o bratki, jedną wielkokwiatową. No i będę czekać, aż to się będzie rozrastać i przybierać, przybierać na kwieciu. Tutaj już również szafirki są podsadzone tymi błękitnymi, a tu przymierzam, jak to będzie wyglądać przy, przy winobluszczu trójklapowym. A tutaj po drugiej stronie w takim zacienionym kącie mam bluszcz z winobluszczem pięcioklapowym i do niego powędrowały trzy doniczki ciemnych, drobnokwiatowych fiołków, chciałam powiedzieć, bratków. Jak widać, tutaj jest krwawnik, który został wysiany w zeszłym roku. On już tutaj pięknie sobie wyrasta. To są chyba dwie sadzonki tego krwawnika. Nie jestem pewna, jakie, jakiego koloru będą kwiaty, ponieważ to była mieszanka kolorów. Jestem bardzo ciekawa. Mam nadzieję, że ta doniczka im wystarczy. Finalnie został mi jeszcze jeden samotny bratek, więc wsadziłam go do jeszcze jednej takiej terakotowej doniczki. I zabieram się już tu powoli za sprzątanie, bo trochę się bałaganu narobiło. A wy trzymajcie się ciepło. Pa, pa.